Cześć! Przeżyj dzisiaj ze mną przygodę, a mianowicie zdenerwujemy jednego niedźwiadka, do tego zaatakujemy Brutala, a to wszystko tylko po to, aby przetestować nową bohaterską broń. Będą trzy, ale dzisiaj sobie wybierzemy właśnie tą jedną i ona będzie związana z ciemną stroną mocy. Także zapraszam do oglądania i życzę miłej zabawy. No to lecimy. Oczywiście jest to poradnik, więc od początku pokażę Wam, co zrobić, aby zdobyć tę moc bohatera. Na początku musimy po prostu zbudować stanowisko bohatera. Jest ono bardzo tanie, także na pewno spokojnie je sobie zbudujecie, a potem rzeczy, które w nich są do zrobienia, też bardzo łatwo na pewno zdobędziecie. Dobrze, zobaczcie, mamy nasze stanowisko i gdy otworzymy, mamy trzy klasy mocy. Mamy ostrze wyborowe, potem mamy rękę cienia i na koniec mamy strzelec odłamków. Właśnie zamachałem. Słuchajcie, ja wybieram oczywiście rękę cienia, bo ja lubię te takie ciemne strony mocy. Zbudujemy sobie to i to jest broń dwuręczna, nie będziemy mogli trzymać tarczy. Natomiast druga część naszej mocy jest to moc pasywna. Ona się nazywa w tej wersji Mówcą Cienia i to jest rewelacyjna rzecz, którą oczywiście polecam, a za chwilę pokażę Wam dlaczego. Mi osobiście ona się mega podoba. No dobrze, budujemy sobie tutaj z dowolnych rzeczy, które mamy z listy, natomiast ja od razu wyrzuciłem lodowe pazury, a się okazuje, że potem one są potrzebne. No dobrze, no to sobie teraz najpierw to włóżmy do ekwipunku i uzbrójmy się w nasze bronie. Jedną rzeczą jest broń dwuręczna, czyli o właśnie to, czyli nie będziemy mogli sobie nosić tarczy. I to jest, uważam, bardzo duży minus, bo jednak tarcza nas blokuje. Jak widzicie, tą część pasywną Mówcę Cienia nie możemy włożyć do ręki. Ją musimy sobie dać do wyposażenia. Dajemy sobie tutaj na dół. O i tutaj, jak widzicie, to już będzie cały czas działać. Czyli sobie będziemy mogli tego używać, w ogóle nie wkładając tego w nasze dłonie. No dobra, znajdźmy na początku jakiegoś potworka, którego chcemy załatwić, gdy on nas będzie chciał na pewno zaatakować. Ale oczywiście wykorzystamy do tego nasze nowe umiejętności bohatera. Ja już z daleka chyba widzimy, tak jest, niedźwiadka. O nie, ty wariacie, atakujesz krówki, trzeba je po prostu uratować. Dobra, no to będziemy teraz ratowali nasze krowy. Najpierw zaatakujemy go z daleka naszą potężną bronią. Ale szybciutko pokażę Wam, jak działa ten mówca cienia, czyli ten dash. O, właśnie to. Dzięki temu mamy takiego fajnego dasha i w ten sposób będziemy uciekali rewelacyjnie przed każdym potworem. A tak oto działa nasza broń. No, powiem szczerze, że w tej wersji ona zabiera bardzo mało.
Ale nasza ucieczka, zobaczcie, jest bardzo szybka. Tylko pamiętajcie, działa to tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli mamy pasek staminy, tej zielonej wytrzymałości. Jeżeli tego nie mamy, zobaczcie, jesteśmy bez broni. Niedźwiadek się zdenerwował. I niech się dalej denerwuje, bo jak widzicie, ten nasz taki ślizg nocy jest rewelacyjny. Nie potrafi nas trafić. On kosztuje troszkę tej wytrzymałości, ale szybko nam się to po prostu będzie regenerowało. Także spokojnie uważam, że jesteśmy nietykalni, jeżeli potrafimy szybko reagować. On nie ma szans, żeby nas uderzyć. Bach, bach i wycofanie. Czekamy na niego. Bach, bach i wycofanie. Ta taktyka pozwala na ciągłe unikanie jego ciosów. No, problem na pewno będzie wtedy, jeżeli będzie więcej innych jednostek, wtedy tak łatwo się nie będzie uciekało. Ale jak widzicie, na chwilę obecną on jest bez szans. No i mamy załatwionego niedźwiedzia. Dobrze, chyba słyszę gdzieś turlacza. A, leci. No, chciał nas zaatakować. Dobrze, już jest po nim. W każdym razie to nie wszystko, co ta moc pozwala wykonać. Możemy ją sobie tuningować, natomiast ja jestem bardzo zadowolony właśnie z tego dasha. To nam daje bardzo dużą przewagę. Możemy też szybko w sumie uciec. No dobrze, tutaj podczas latania również nikt nas nie atakuje, więc to też jest taka bezpieczna, fajna rzecz. Ale wróćmy na razie do naszej wioski i oczywiście nasze moce możemy tuningować. I to jest super rzecz. Zobaczcie, znowu podchodzimy do naszego stoliczka. A przepraszam, nie do stoliczka, tylko musimy wejść do naszego ekwipunku. Jeżeli wejdziemy do naszego ekwipunku, to tam będziemy mieli już dostępne moce, które możemy sobie ulepszyć, utuningować. Zobaczcie, jak to teraz wygląda. Uruchamiamy plecaczek i tutaj po prawej stronie włączamy tą koronkę. O, widzicie, mistrzostwo dostępne. Jest tam pełen opis wszystkich umiejętności, co one robią, ale dzisiaj, tak jak mówiłem, zaklinanie cieni. Tym się zajmiemy. Tu sobie możemy stuningować tą naszą broń, ale czy to jest warto? Chyba nie, bo te koszty są bardzo tanie, czyli w końcu mamy na co wydawać naszą esencję, bo każde ulepszenie naszych mocy bohatera kosztują esencję. Na początku są tanie, a potem już są bardzo drogie. I jak widzicie, te zdolności pasywne, czyli ten nakład w tym przypadku, ten taki ślizg, też możemy sobie tuningować. Teraz dokupiłem te kruki. To będzie po prostu dodatkowa funkcja, gdzie będziemy mogli zadawać więcej obrażeń. Ale mnie interesuje ulepszona wersja tego ślizgu. Mi się wydaje, że on będzie taki sam, tylko że po prostu będzie brał mniej tej naszej staminy, wytrzymałości, czyli częściej będziemy mogli sobie to użyć. A tu już w ogóle epicki, ale coś mi się wydaje, że ten nie będzie taki łatwy do zbudowania. Idziemy, myślę, to przetestujemy. No dobra. Tego jeszcze sobie utuningujemy, czyli będziemy mieli już tego rzadkiego.
I myślę, że sobie od razu go za 500 esencji. Ok, esencje mi się kończą, więc będzie trzeba teraz zabijać stworki, żeby cokolwiek tutaj sobie znowu nazbierać i ulepszyć. Oczywiście dostajemy zadanko za ulepszenie tych naszych mocy. Idziemy, zobaczymy, jak to będzie działało. Jestem tylko ciekaw, czy jak z wysokości skoczę, czy mi zabierze moc. A widzicie, to ten dash jest też niebezpieczny, bo gdybyśmy z wysoka gdzieś z góry wyjechali tym dashem, tym ślizgiem, no to będzie problem, bo spadniemy się, po prostu zabijemy, więc on na pewno nie chroni przed upadkiem, na to trzeba zwrócić uwagę. Zapomniałem, że ponieważ utuningowaliśmy nasze moce, ale ich nie wykuliśmy. O właśnie, tu nam się już rozwinęła lista, mamy więcej rzeczy do wykucia, ale ich się najpierw musieliśmy nauczyć i dopiero teraz mogę je zrobić. Zobaczcie, one już są trudniejsze do zrobienia. Mamy miedź, mamy futro, mamy tutaj kieł tego wilka. Także im lepsze rzeczy, tym trudniejsze do wykonania. Musimy lepsze materiały po prostu zdobyć, żeby je wykuć. No ale zobaczcie, bardzo prosto. Akurat ja to miałem w wiosce tutaj nazbierane parę rzeczy, więc spokojnie sobie bez problemu to wszystko wykuwam. Ok. Czy mi się to od razu zamieniło? Chyba nie, więc będzie trzeba za chwilę wejść do ekwipunku i po prostu sobie to wymienić. Tak jest, czyli dasha sobie wymieniłem. Tak jest, dash jest taki sam, ale bierze zdecydowanie mniej energii, więc fajnie. Tutaj to uderzenie bierze dużo energii, te latanie, więc trzeba po prostu uważać, żeby się nie wypalić z tym. O, i mamy, widzicie, takie dodatkowe łuki wokół celownika i to sprawi, że jeżeli to naładujemy, będziemy mieli jeszcze dodatkowe uderzenie, a dopiero za chwilę Wam pokażę jakie. No dobrze, to nic, będziemy szukali teraz kogoś do zaatakowania. Ech, nie wiem kogo, no. Turlacz to chyba nie jest dla nas żaden przeciwnik. Ma małą moc. Tą rybkę, co teraz zjadłem, ona jest taka specyficzna. Ona pozwoli mi na to, że jak będę kogoś uderzał, to będę się leczył, czyli to jest taka wampirowa rybka. Jak ją zrobić? Oczywiście gdzieś tam w komentarzach na pewno mam napisane, czy przepraszam, filmik. O, dobra, jest brutal. Czekajcie, nie będę gadał o rybie. Mamy brutala, tu wilczka szybko załatwimy. I zobaczcie, jak ja go biję, to od razu się leczę. Fajna rzecz. Nie za dużo, ale myślę, że jakby było dużo botów, to bardzo szybko można się leczyć. Dobra, mamy brutala, zobaczymy półmocy. A, myślę, że tak, bo jestem wiszącą O, i to są te kruki. Zobaczcie, tylko czy ja go trafiam? Stówka. Jeden kruk mu za... Uuu, 28, uciekamy, uciekamy. Ej. Dobra, stójcie, zjemy to niepotrzebnie zjadłem, bo to mnie mało leczy. Dobra, i teraz właśnie widzicie, wykorzystuję tego dasha, bardzo szybko uciekam od tego brutala. Czy on, o nie, on nie odpuści. Lecimy, lecimy, czekajcie. No nie, musimy uciec. Ojku, jeszcze strzela w nas. Dobra, już powinien odpuścić, więc będziemy mogli... Nie, nie odpuszcza. Dobra, ej, zostaw nas w spokoju. Jeszcze w drzewo wszedłem. Dobra, <laughs> jesteśmy tutaj. Okej, odpuścił. Szybko sobie zjemy tutaj, naleczymy i za chwilę wracamy do rozgrywki.
No dobra, uleczyliśmy się. Idziemy rozwalić Brutala, no nie będzie nas tu zaczepiał. I coś czuję, że będziemy go niszczyli w nocy, bo już idzie wieczorek. No nic nie zrobimy, po prostu trzeba go pokonać. Zobaczymy, czy da się radę to zrobić tylko tą mocą. Czyli tak, mamy już rzadkie te pazury nocy, już nie pamiętam jak się nazywało. Jest Brutal. I on nas atakuje, nie, tam kogoś innego. Dobra, więc będę się starał utrzymywać go na dystans. Będę go uderzał tylko i wyłącznie tą mocą. No i będę bardzo musiał uważać na to, żeby mi się ta stamina, wytrzymałość nie skończyła, no bo będę miał problem z ucieczką. Bo bez tej staminy też nie działa mi ten dash, więc trzeba ojejku, ale to mało mu zabiera. I chyba też nic nie daje mu trafienie w głowę, bo to jest obrażenia obszarowe, czyli to może parę jednostek naraz uderzyć. Natomiast jeżeli uderzamy tylko tego brutala, no to mu to za dużo nie bierze, bo chyba kusza taka lepsza bierze po 250, a to 100 coś. Także no, zobaczymy, o dobra, jestem naładowany, zobaczymy, ile wezmę mu te kruki ciemności, czy jak to się tam nazywało. Dobra, no to puszczamy kruki. Aha, i krukami już można trafiać w głowę. To była stówka, czyli jeżeli bym wszystkimi krukami trafił, może i 1000 by mu zabrało, ale ciężko tym jest trafić, kurczę felek. Jestem ciekaw, czy jak ja latam, czy on mnie jest w stanie trafić tą falą uderzeniową. No i kościotrupek niepotrzebnie. Ej, drugi jest tutaj się... No przeszkadzają mi bardzo, no ale w nocy tak się walczy. Na szczęście my sobie latamy, może oj, mało mam tej staminy, to szybko się kończy, kosztuje to bardzo dużo. Nie wiem, czy można jakoś sobie ją utuningować, żeby mieć więcej tej staminy, ale chyba nie. Dobra, atakujemy go dalej. Boże, jeszcze nawet połowy nie mamy. No nic, damy sobie radę. Dobra, chodź tutaj na nas, zrobimy dasha. Pięknie. Czyli tak, ten dash rewelacyjny, ponieważ możemy cały czas uciekać i on przy tej drugiej wersji kosztuje prawie nic. Jestem ciekaw, ile będzie kosztował przy tej jeszcze lepszej, epickiej wersji. Natomiast na razie mam taką, a popatrzcie, jednak to nie idzie tak wolno, już ma mało energii. Za chwileczkę coś czuję, zniszczymy tego brutala, chociaż no dużo czasu to faktycznie zajmuje. Kuszą, myślę, epicką już byłoby po nim, ale oczywiście kosztuje to bełty. A tutaj nie potrzebujemy nic, tylko czekamy, ładujemy i od razu możemy ładować. Ale mi przysadził teraz. Dobrze, zrobimy tak. Teraz polecą kruki. Tak jest, kruki 40 stówka, czyli jak go trafię w głowę, to nawet stówka. Powoli mnie to leczy, bo dalej nie, już nie mam tego efektu tej rybki. Dobra, malutko już ma, niszczymy go. Na koniec jeszcze się załadują chyba kruki, albo się nie załadują.
Chyba go kościotrup zabije, czekajcie. Nie, ja go zabiję. Dobra, jeszcze raz. I kruki będą. I dawać teraz kruczki. Aj, muszę się naładować. No widzicie, brakuje mi tego. Jednak szybko się to traci ta moc. Musimy się ładować. Nie wiem, jakby to na przykład zastosować przy królu burzy. Czy to by miało jakieś, bo to w sumie latalibyśmy w powietrzu i chyba inne boty no miałyby problem w ogóle z złapaniem nas. No nic, ja teraz wrócę sobie chyba do wioski i zobaczymy, co tam jeszcze możemy fajnego zrobić. Dobra, jeszcze pogonimy tutaj, bo pewnie jesteście ciekawi, co będzie w skrzynce. Ja też jestem... Aha, skrzynka, może lama będzie, nie wiem. To moc nam pozwala na szybkie przemieszczanie się i w sumie unikanie wszystkich botów, bo cały czas latamy. No można to nawet spoko wykorzystać. Dobra, mamy skrzyneczkę, zobaczymy, co jest w środku. Otwieraj się i co wypadło? U, siekierka nawet spoko. Dobra, tyle wystarczy, no to śmigamy do wioski. Dobra, jesteśmy w wiosce. Mam nadzieję, że dzisiaj chociaż troszkę Wam powiedziałem, jak wygląda ta nasza moc, a oczywiście w następnych odcinkach zajmiemy się kolejnymi mocami. Trzymajcie się, do zobaczenia, a ja lecę po kolejne przygody. Cześć!
No i to na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że się świetnie bawiłeś i że przede wszystkim nauczyłeś się czegoś fajnego. Do następnego razu. Cześć!